Siemanko! Witajcie na kanale Pierogi z Kimchi w ten piękny, nawet dość ciepły jak na koreańską zimę poranek. Mówię piękny, chociaż ja wstałam dzisiaj lewą nogą i Sonu chyba też. Dzisiejszy vloguś to może nie być nic odkrywczego, ale mam nadzieję, że uda mi się poruszyć kilka interesujących Was tematów, a przy okazji coś może zjeść i pospacerować. Jak widzicie, Sonu bardzo dzielnie tutaj jest na swoim rowerku, ale ostatnio ciężko go przymusić, żeby na niego usiadł i zdecydowanie częściej chce po prostu go prowadzić. Byliśmy z Sonu na pierwszych jego zajęciach takich z dziećmi yy, w Centrum Kultury, bo tutaj obok jest centrum handlowe, które się nazywa Home, znaczy nie centrum handlowe, no taki hipermarket, to jest tak jak kiedyś było Tesco, to chyba nawet jest ta sama firma albo była. Tak czy inaczej jest taki duży supermarket i tam jest Centrum Kultury i zapisałam tam Sonu na zajęcia, żeby troszeczkę poprzebywał z dziećmi, zanim pójdzie do przedszkola. I byliśmy wczoraj na pierwszych takich zajęciach, było bardzo fajnie. Chociaż troszeczkę byliśmy skrępowani, ale Sonu się bardzo podobało, bo Sonu bardzo lubi dzieci i woła na nie malutkie. I jak szliśmy tam, to Sonu całą drogę wołał malutkie, malutkie, więc tak, było fajnie, ale co chciałam powiedzieć, że mamy na te zajęcia tak około półtora kilometra i zawsze tam chodzimy na piechotę, w sensie Sonu na rowerku, a ja zasuwam. I yy, wracając, Sonu nie dał się przekonać na rowerek i musieliśmy oboje zasuwać te półtora kilometra. Więc ciekawie się zapowiadają vlogi na tym kanale w przyszłości. Serio, w ogóle nie mam energii, nawet mi ciężko się trzyma tego gimbala. Dzisiaj chyba trzeba będzie jakąś kawę. Sonu? Idziemy po kawę?
Kobe.
Tak?
Kobe.
No widzicie, Sonu wie, czego matce potrzeba. Ale czemu myśmy w ogóle wyszli tak wcześnie? Bo dzisiaj jest otwarcie tutaj restauracji z kimbabami. I postanowiliśmy zostać klientami już od pierwszego dnia, więc idziemy po kimbab, który zjemy na dzisiejszy obiad. A potem wam powiem, co jeszcze dzisiaj będziemy robili, bo to też jest ciekawa sprawa. Jeszcze tylko rzućmy okiem na sytuację pogodową i jak widzicie, resztki śniegu nadal leżą, ale dzisiaj jest dość ciepło i ma być do sześciu na plusie, więc subcio. Nasza nowo otwarta restauracja z kimbabami jest tu. Myślałam, że będą tłumy ludzi na otwarciu, ale nie ma, więc chyba nie ma żadnych super promek. Zaraz zobaczymy. Wchodzimy. Ale tu fajnie. Nie? A nie? Ja już widzę, że to znowu będzie vlog z serii Wszystko potoczyło się inaczej niż miało, bo jak widzieliście, poszliśmy sobie, nie wiem, czy to widzieliście, to się w ogóle nagrało, poszliśmy do tej, tej restauracji z kimbabem, która, na której pisało wczoraj, że będzie otwarta od ósmego, bo to jest, ja to nagrywam we wtorek, profilaktycznie chciałam dzisiaj nagrać, żeby zmontować na spokojnie i się nie śpieszyć, żeby, żeby był vlog o siedemnastej, a nie o trzeciej w nocy koreańskiego czasu.
Nie.
I okazuje się, że restauracja się jeszcze nie otworzyła.
I pan się dość mocno przejął tym, że przyszłam, ale się nie otworzyło i, i przepraszał, zapraszali jutro, powiedziałam, że przyjdę jutro. I pan chciał mi dać kimbaba na pocieszenie, takiego, że tam robią teraz, <laughs> ale się okazało, że ryż ma nieugotowany nawet jeszcze. Więc mi nie da, oczywiście powiedział, że jak poczekam, aż się ryż ugotuje, to mi da, ale nie będziemy tam czekać, to było takie trochę wymuszanie na nim, pójdziemy sobie jutro kupimy. Sonu teraz powoli zarządził, że idziemy jeść chlebek, więc chyba pocieszymy się kawą i chlebkiem, chociaż piłam już kawę, ale taka kawa w domu to tam. Wiedziałam, że coś dzisiaj będzie nie po mojej myśli. Powiem wam, dlaczego chciałam ten kimbap na wynos i nie chciałam dzisiaj gotować obiadu. Dlatego, że dzisiaj o trzynastej mamy wizytę w potencjalnym przedszkolu Sonu i musimy tam jechać. Tak, jechać, bo mimo, że pokazywałam wam ostatnio te przedszkola tutaj i mówiłam, że Sonu jak dobrze pójdzie, zacznie do któregoś z nich chodzić od marca, to jednak się tak nie stanie. Dlatego, że nie ma miejsc. I to jest bardzo typowe w Korei, nigdy nie ma miejsc w przedszkolach. My jako rodzina, która ma jednego obcokrajowca, <laughs> chociaż ja już tak naprawdę nie jestem obcokrajowcem w Korei, bo mam już koreańskie obywatelstwo, ale mimo wszystko moje punkty za bycie <laughs> z innego kraju się liczą, no mimo wszystko i tak nie możemy się dostać tu do przedszkola. Przyszliśmy na randeczkę, bo jak Sonu już pójdzie do przedszkola, to nam się często to nie będzie raczej zdarzało.
Makaronik.
A to mama, <laughs> dziękuję.
Mama.
Co to jest? Egg tart. Jak to się je? Przekroimy sobie widelce. Ja mam taką egg tart, czyli tartę jajeczną. To jest bardzo popularne w Hongkongu. Chyba w innych krajach to też jest popularne. Ale chcecie przepis? I co ja wam chciałam jeszcze powiedzieć, że Sonu pewnie nie miałby problemu z dostaniem się do przedszkola, gdybyśmy posłali go do przedszkola wcześniej. Bo w Korei ludzie bardzo często posyłają do przedszkola bardzo małe dzieci. To się trochę kłóci z moją <laughs> filozofią wychowywania dzieci, więc ja tak nie zrobiłam. Ale bardzo popularne jest wysyłanie dzieci do przedszkola w Korei, zanim jeszcze w ogóle umieją chodzić. I nie jest to koniecznie spowodowane tym, że mamy bardzo aktywnie wracają do pracy szybko. Częściej to jest spowodowane tym, że mm, po prostu taka jest kultura, że wszyscy tak robią i że mamy chcą mieć troszeczkę też więcej czasu na ogarnięcie wszystkiego w domu na przykład. I Koreańczycy w ogóle też uważają, że takie bycie szybko wśród ludzi jest bardzo dobre dla rozwoju, ale wydaje mi się, że bardzo ważna jest też bliskość z rodzicem, jak się jest takim mały, małym dzieckiem dziewięciomiesięcznym na przykład. To są różnice kulturowe, które w każdym starciu kultur występują. Więc jakbyśmy wysłali Sonu wcześniej do przedszkola, to na pewno by się dostał, miałby szanse duże. Ale jako że wszystkie dzieci idą tam do jednolatków, <laughs> potem do dwulatków, potem do trzylatków, kontynuują tą naukę cały czas, to potem, żeby się dostać od razu do trzylatków, nie ma już tam miejsca. Bo Sonu teraz musi iść do trzylatków, bo według koreańskiego wieku ma już trzy lata. Znaczy tak naprawdę już ma cztery.
Nie wnikajmy w to dzisiaj. To nie na moje nerwy. Więc kontynuując mój przerywany wywód, nie możemy się dostać tutaj, ale są też w Korei takie przedszkola, które nie są na osiedlach, tylko są w takich miejscach między osiedlami na przykład i tam często zostają miejsca. One są też dość duże, bo dziękuję, bo w tych przedszkolach naszych osiedlowych było miejsca na, w jednym na sześćdziesiąt dzieci, a w drugim na trzydziestkę chyba. Tak. A w tych większych przedszkolach jest miejsca tak mniej więcej na sto ileś dzieci. Albo i więcej.
Noli.
Plac zabaw?
Jabłko.
Napiłam się kawy, wyszło słońce, już mogę mieć dobry humor. Sonu, masz dobry humor?
Dobre.
Tak. W ogóle to koło tej restauracji z kimbabem, która będzie otwarta jutro, będzie coś z chlebem. Tylko nie wiem, czy to będzie jakiś koreański chlebek, czy piekarnia. Zobaczcie. W marcu Oktabank. Co to znaczy? Rysuneczek jest uroczy. Jakiś chleb. Może to będzie sikbang, może to będzie taki drożdżowy chlebek. O, nie mogę się doczekać. Jesteście tak podekscytowani jak ja.
Dingi.
A myśmy mieli jeść to, ale zjemy jutro. Chodź, no. O, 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 감사합니다. 아이고, 감사합니다. <laughs> 네, 감사합니다. Dostaliśmy kimbap. Gratis. To, co Sonu teraz trzyma tutaj w ręce, to nasz gratisowy kimbap, który dostaliśmy, bo nie wiem dlaczego. Na zachętę, żebyśmy przyszli jutro. Ach, bardzo mi się polepszył humor teraz. My teraz zasuwamy do domu. Tam będzie unboxing darmowego kimbaba. <laughs> Aha, jeszcze wam nie mówiłam. Jeżeli zdecydujemy się na to przedszkole, do którego dzisiaj jedziemy, to Sonu nie będzie tam chodził na piechotę. Nie będziemy tam go prowadzić na piechotę, bo jest za daleko, to chyba jest około trzy kilometry. Więc tutaj na osiedle pod ten żółty autobusik będzie przyjeżdżał taki mini busik z nauczycielką, z panem kierowcą i z innymi dziećmi i brał dzieci do przedszkola. Trochę mnie to przeraża i nie wiem, czy po prostu nie będziemy go wozić sami, ale no taka możliwość jest. No ten żółty busik wygląda zachęcająco.
Blobo.
<laughs> Słyszycie ten entuzjazm?
Wow, blobo.
Zostałam siłą zaciągnięta na dziesięć minut na placu zabaw.
Wow, blobo.
I weź tu nie idź na plac zabaw.
Papa. Papa. Ja teraz.
Jeszcze raz?
Ja teraz. Tulita. To blobo. Blobo. Bio.
Widytka.
To nie jest łyżeczka.
To jest widytka.
Otworzyliśmy nasz kimbap, zobaczcie, tak on wygląda.
Kim? Kim?
Kim, tak on wygląda.
Obtodzik.
Czy będzie pyszny?
Łoto.
Ten mama bierze do ręki. Co tu jest? Ło! Zobaczcie.
Łoto. To.
To! Tak. Tutaj mamy w środku żółtą rzodkiew, taką jak zawsze jest w kimbabach, tylko jakaś mało żółta jest.
Mamy.
Jest jajko, jest spory kawałek szynki, marchewka, ogórek. Jest też chyba jakieś tofu takie smażone i tykwa.
Mamy.
Próbujemy. Sonuś próbuje. Ale sobie radzisz z tymi pałeczkami, hopie. Mhm.
Marchewka.
Mm.
Ma. Aha, to.
Dobra.
Dobra.
Sonu mówi, że dobre, więc jest dobre. My kontynuujemy jedzenie i zaraz jedziemy do tego przedszkola, więc ciąg dalszy tego vlogusia nastąpi. W przedszkolu pewnie nie będę mogła nagrywać, ale przynajmniej Wam opowiem, jak było, jak to wszystko wygląda. To nie będzie mój pierwszy raz w przedszkolu, bo ja uczyłam kiedyś w przedszkolu angielskiego. Co prawda na zastępstwo i dawno temu, ale byłam już. To będzie mój drugi raz w koreańskim przedszkolu, więc jestem sama ciekawa, jak to wszystko wygląda teraz. Siemanko! Możecie mieć lekkie déjà vu, bo chyba tak się zaczynał dzisiejszy vloguś. Jesteśmy znowu w piękny, słoneczny, w miarę ciepły koreański poranek. Ha? <laughs> Jest dzień następny, to jest środa i... Wow! Widzicie to? Wow!
Bingie.
Tak, samolot! Raz w życiu mi się chyba udało nagrać ten samolot w miarę blisko, ale latają. Tutaj tak często latają, szczególnie w środę, bo środa to jest dzień treningów i musimy podsumować pierwszą część tego odcinka.
Gi.
A, znowu! Wow! Oh yeah!
Rakieta.
Tak, to był samolot, Sonu.
Rakieta.
Samolot. Część rozrywkowo-samolotowa naszego dzisiejszego programu za nami. Podsumowując poprzednią część vlogusia, byliśmy wczoraj w tym przedszkolu zobaczyć Sonu i
Da ba da da ba da. Da ba da.
wygląda na to, że nie poślemy Sonu jeszcze do przedszkola, znaczy do żłobka.
Da da ba da.
Ja, ja cały czas mówię przedszkole, ale to jest bardziej żłobek, no bo to jest ten pierwszy stopień tej edukacji przedszkolnej, nie, nie ten drugi, więc zawsze, zawsze mi się to myli.
Da ba da da ba da.
Tak czy inaczej, byliśmy tam wczoraj i nie podobało nam się, chyba mamy po tym oglądaniu tego przedszkola, które jest tutaj obok, mamy chyba zawyżone standardy. Nie spodziewaliśmy się też, że pierwszy żłobek, jaki zobaczymy, nam się będzie podobał. Ten nam dość mocno nie przypadł do gustu, bo budynek był dość stary, w środku jakoś nie było szałowo. Troszkę takie dziwne nam się wydawało to, że jest bardzo dużo tam miejsc wolnych, że zapełnienie tego żłobka to było chyba tylko Połowa miejsc, a teraz bardzo ciężko jest się dostać gdziekolwiek do żłobka w Korei, bo więc stwierdziliśmy, że skoro nie jesteśmy w takiej sytuacji, że teraz nagle musimy już posłać Sonu do żłobka, bo teraz na przykład oboje y, pracujemy na etacie czy coś takiego, to nie będziemy wysyłać do takiego żłobka, który nam się nie będzie w pełni podobało i jeszcze sobie poszukamy. I yy, mamy jeszcze kilka takich w zanadrzu, które będziemy odwiedzać w międzyczasie. Na jednym jesteśmy na liście rezerwowej drudzy, więc jest taka szansa, że się tam dostaniemy. A kto to jedzie?
To to jedzie. Blum, blum, blum.
Jak widzicie, Sonu podziela mój zachwyt panią od jogurtów. Powiedziałam wam jeszcze w pierwszej części tego vlogusia, że powiem wam co nieco jeszcze o tych przedszkolach i wygląda to tak, że dzieci są podzielone na grupy mniej więcej ośmioosobowe. Zwykle dzieci w przedszkolu są mniej więcej od dziewiątej do piętnastej trzydzieści, ale jeżeli ktoś ma do taką potrzebę, to może zostać w przedszkolu nawet do osiemnastej, dziewiętnastej i płatność za to przedszkole wygląda tak, że w Korei jest coś podobnego do naszego pięćset plus. I dostaje się to, dopóki dziecko nie idzie do przedszkola, a jeżeli idzie do przedszkola, to te pieniądze po prostu przechodzą na przedszkole, tak jakby, więc nie musimy dodatkowo płacić za przedszkole, no ale jakby to nie dostajemy już tego, tego takiego wsparcia. Dodatkowo każde przedszkole ma i tak dodatkowe opłaty, takie ukryte trochę, bo są to jakieś zajęcia dodatkowe, na przykład angielski, jakieś wycieczki i tak dalej. I niby one nie są obowiązkowe, ale wiadomo, że są obowiązkowe, no bo jak wszystkie inne dzieci pójdą na angielski, a jedno zostanie w klasie, no raczej nie, więc wszyscy raczej i tak na to zapisują. A ja mogłam wam to wszystko powiedzieć z domu, ale mówię wam przy okazji wyjścia naszego, bo wyszliśmy znowu tutaj kontynuować naszą przygodę z restauracją z kimbabem, no bo dzisiaj już się chyba w końcu otworzyła, więc idziemy do niej zamówić coś na obiad. Po raz kolejny spodziewałam się tłumu, ale go nie ma. <laughs> Mam nadzieję, że już dzisiaj jest otwarte. Jednak było dużo ludzi w środku i było tam bardzo tłoczno, więc ewakuowaliśmy się szybko. Złożyliśmy tylko zamówienie na dwa kimbaby i makaron. Na końcu odcinka szczera recenzja zamówienia, nie no, żartuję. Pan powiedział, że będzie gotowe za dwadzieścia minut, więc postanowiliśmy z Sonu iść oglądać koparki. Gdyż jak wiecie, przed naszym blokiem jest jeden wielki plac budowy.
Oho, poko.
Sonu to hobbysta oglądania koparek i jak już tu idziemy, to zobaczymy sobie, czy ten budynek tam już więcej go wybudowali, czy mniej. Ha, ha, ha. I skoro już tak mówię o przedszkolach i poruszam takie dzieciowe tematy, to bardzo jestem ciekawa, jak wy się zapatrujecie na takie przedszkolne rzeczy. Uważacie, że dzieci powinno się wysyłać tak wcześnie, jak Koreańczycy wysyłają do przedszkoli? Uważacie, że powinno się wysyłać na przykład jak mają dwa trzy latka, czy jeszcze później? Bardzo jestem ciekawa waszych opinii. Ale razi słońce, ale słońce. Jo!
Czy to widzicie? On tak blisko leci, że pilota można zobaczyć przez okno. Pamiętacie budynek, który pokazywałam wam w sobotę, bo kiedy to nagrywałam tego vloga z Suwon wyjściowego, swoją drogą bardzo polecam. Nagrywałam go w sobotę i ten budynek jeszcze nie miał tej białej góry, a teraz już ma i mój mąż mówi, że on tak szybko powstaje, dlatego że to będzie wieża parkingowa. Ale nie wiem. Jeszcze ktoś pytał, o co chodzi z tymi stoliczkami z, z parasolką. Tutaj stali panowie z biur nieruchomości i zachęcali do zainteresowania się ofertą tych tutaj budynków, zainwestowania. A teraz jest zimno, więc nie stoją. Potem pewnie znowu sobie staną. Biorąc pod uwagę brak okien, to mój mąż chyba miał rację, że to nie będzie jakiś szałowy budynek, tylko wieża parkingowa, czyli miejsce, gdzie samochody mogą sobie wjechać, zaparkować. Oczywiście za opłatą. O, a propos tego, co wam mówiłam, tutaj przyjechała wycieczka jakichś pań, które chyba chcą zainwestować w te budynki tutaj, otrzymają ulotki i pewnie chcą sobie kupić albo wynająć jakiś biznesik tu.
아, 또 오셨네. 네, 고맙습니다.
<laughs> 감사합니다. Idziemy do domu. Trzymajcie kciuki, żebyśmy nie musieli teraz zahaczać o plac zabaw. <laughs> Witajcie. Nie wiem, czy mój współtowarzysz programu jest zainteresowany jedzeniem, ale chyba nawet jest, bo jest dość wcześnie, jest dwunasta i już Wam tylko pokażę, co mam tutaj z tej naszej restauracji nowej i już kończymy ten odcinek. Ja już Wam pokazuję mój kimbap. To wygląda tak, jeden kawałeczek już wzięłam i to kosztowało mniej więcej dwanaście złotych jakoś, coś takiego. I mam tutaj kimbap z tuńczykiem. Tuńczyk salad kimbap to jest chyba, więc on ma tutaj dużo, ja już nie mogę mówić, bo mi ślinka cieknie. Ma tu dużo ogórka i marchewki, więc to jest ta sałatka. I mam też kimbap drugi ze schabowczakiem, z koreańskimi kotletami schabowymi, on jest super.
Dupy. Dupy.
A tutaj, tak jak widzicie, Sonu Wam już pokazuję.
Dupy.
Mamy też zupę, zapomniałam łyżki. Sonu, przyniesiesz mamie łyżkę?
Mamy łódkę.
Dziękuję. Tu mam zupę i to jest zupa z lodem, zimna, kwaśna, lekko ostra, z makaronem, czyli muljolmion. Dziękuję, dziękuję bardzo. Sonu, chcesz spróbować, tylko to może być ostre.
A teraz. To łydytka.
Mm. Trochę ostre, tak. Ale lekko ostre. Dajcie też znać, czy interesuje Was ten temat przedszkola. Pewnie zobaczy się po wyświetleniach, ale jestem bardzo ciekawa, czy jeżeli Sonu już pójdzie do przedszkola, to chcecie, że chcecie wiedzieć, jak to tam wygląda i w ogóle, więc dajcie znać koniecznie. Trzymajcie oczywiście kciuki, żeby nam się to wszystko udało. I my tutaj już jemy po kimbabie i kończymy ten odcinek. Mm.
To. To no makaron.
Więc tym tutaj kulinarnym akcentem kończę dzisiejszy przedszkolny odcinek. Bardzo Was zapraszam do subskrybowania tego kanału i oczywiście do klikania łapek w górę i do komentowania oczywiście.
Bo. Bo.
I mówię Wam pa pa!
Papa. Papa.
Pa!
Wyrobek. Makaronik.
Pa pa!
Papa.